Także witam was w kolejnym odcineczku tutaj na moim kanale z gry Farming Simulator 22. W kolejnym odcineczku was witam. I witam was z pokładu oczywiście Ursusa. Też na starcie jeszcze raz tutaj wielkie podziękowania dla majstra, bo tutaj również jest ten Ursus od majstra i od Dawidka. I wpadajcie tam na kanał do nich, u mnie zostawcie, u nich oczywiście też zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Tak samo u mnie i wpadajcie u mnie też na social media i wpadajcie też na nowego Twitcha, fanpage'a, jak i na TikToka. Także serdecznie was zapraszam. Oczywiście Ursus został bez zmian, tylko zostały pewne rzeczy poprawione typu hamulec, skrzynia biegów, no i trójkąt został dodany i tablica rejestracyjna zmieniona w inne miejsce, nie? Tak to Ursusik to jest to samo, nie? Także ja naprawdę dziękuję tutaj chłopakom, bo chłopacy to bardziej zrobili. I dziękuję. Oczywiście Ursus nie wydany, jakby ktoś się pytał. I nie będzie wydany, bo nie jest mojego autorstwa. Bardziej tutaj... Ja bym miał go <laughs> wydać, to tylko i wyłącznie widzowie powiem także za zgodą autorów, czyli obecnie Dawidka i Majstra oczywiście. Oczywiście głównym autorem to i tak jest Kasztan, ale takimi edytowymi ci co zedytowali to jest Majster, jak i Dawidek, także dziękuję. Czyli wpadajcie tam na kanał Ursusa Oporem i Majster, nie? Linki macie w opisie. Naprawdę dziękuję tu chłopakom z całego serca, bo to fajnie, fajnie aż teraz się jeździ, kiedy ci hamulce działają w końcu w Ursusie. Oczywiście z nich to dobre majstry przyjechały, naprawiły i pojechali za dobre pieniążki, także jeszcze podczas sianokosów, także widzowie widzicie, dalej co mogę kosić. Co, ja nawet na jedynce chyba mogę, nie, na dwójce. Ja myślałem, że na dwójce nie jeżdżę. Myślałem, jechałem na trójce chyba, albo na czwórce mi się wydaje. No to na dwójce najlepiej. No i mówię, skrzynia zmieniona, także trochę inaczej tu jest, wiecie, trochę inaczej biegi są tego, nie? Ale to na plusik, także.
I dzisiaj sobie jeszcze pojedziemy na tę większą łąeczkę, se skoszę. Będzie bajka. No i na kolejnym odcinku zacznę sobie przetrząsanie. Jakbyśmy na dzień skończyli przetrząsanie, to może będzie i zgrabianie. Też na dniach ma przyjechać, właśnie mi ma przyjechać zgrabiarka. Także też będzie fajnie. Ciekawie. Także zapraszam też do oglądania kolejnych odcineczków. Jutro może też live'ika by się zrobiło we Środę Bożą, także jutro zapraszam. Kto będzie, to będzie. Będzie mi miło, jeśli ktoś będzie. I też będzie mi miło, jak ktoś jeszcze wpłaci coś. Także jakiegoś donata. Oczywiście można mnie wspierać tak czy siak, jak ktoś chce donata wysłać, to niech wyśle. Ja oczywiście tutaj na ekranie pokażę, kto mi wysłał i jaka treść była odcinka. Tego, znaczy donata. I będzie bajka, nie? Bo ja lubię sobie po prostu... Jakby mi naprawdę ktoś płacił, to ja bym tu najchętniej to pokazał, nie? Naprawdę. Ja za każdego subskrybenta dziękuję serdecznie, miło mi. Też tutaj jest dodana animacja, jeśli ktoś mi zasubskrybuje kanał, no to wyskoczy tutaj powiadomienie mi teraz. A obecnie nikt nie zasubskrybował, to tego, ale na timelapsie gdzieś tam na pewno było ostatnio, jak mi ktoś zasubskrybował i było widać. Także ja naprawdę wam dziękuję z całego serduszka. No opór, opór, to ciśniemy oporowo, nie? Ale fajnie wygląda ten Ursus z tym trójkątem, nie? Fajnie akurat, nie? Naprawdę. Jeszcze mogłem lusterka zmienić, ale już nie chciałem tego odcinka aż tak zmieniać. Ale trójkąt i rejestracja to tam takie zmiany na... No okej są, nie? Po prostu. Dobra, jeszcze zostało tylko obkosić sobie dookoła. Tu miedza w ogóle nie odrosła jeszcze do dnia dzisiejszego. Ale to nic.
To nic nie zmienia. Co to naprawdę ten Ursus tak hamuje, że... Ja to brzytwa, nie? Dobra, się cofnę. Oczywiście jazda do tyłu została naprawdę taka, jaka była. O kurde, poczekajcie, bo tutaj omijaczek został, a nie chcę tego za bardzo tak zostawiać. Każdy centymetr musi być skoszony dosłownie. Dobra, i łopór, nie? Dobra, tą łoneczkę już mamy odhaczoną na pewno. Na trójkę sobie wrzucę od razu. Światełka sobie jakieś zapalę. Oczywiście hamulce jak brzytwa, także to teraz się nie muszę bać. Tutaj jeszcze ta mała łoneczka została jak zawsze, bo to wiecie jak to jest. No i dobra, łopór, nie? Ale ta łąka to naprawdę jest taka malutka jak tamta jedna, którą też mam i te łąki naprawdę szybko ubywają. To nie są jakieś mega duże te łąki. <clears throat> Także zajebiste są takie łączki momentami. Ale dużo pierdolenia przy tym jest. Także taka trochę nie... I takie trochę minus tych łąk, także... Wiecie, jak to jest. Dobra, to jeszcze raz się przejedzie, to wiecie, to jeszcze omijaki są jakieś, to się też trzeba poprawiać, bo to... To wiecie, jak to jest zaś, nie? Tutaj jeden, tutaj drugi. No i tutaj jeszcze jeden, także. Boże mać, nie te biegi. Dzisiaj jeszcze cały czas pierdolą trochę te biegi. I na tych bieg. Ale się człowiek trochę pogra, to się przyzwyczai. Dobra, wyższy bieg i można jechać. Ja już na światło widzowie widzicie, nie gasiłem, bo to nie ma sensu. Nie ma sensu tracić czasu na to. Tutaj też jęczmienie to widzowie są takie gotowe do zbioru, że no myślę, że naprawdę po tych sianokosach to my ruszymy od razu w to i będziemy kosić. Dobra, i oporowo już zaczynamy kosić łąkę, bo to nie ma na co tego tracić czasu.
Tutaj taki opór idzie, że to naprawdę, widzowie, jest opór fest. To widzowie w ogóle, jak ostatnio byłem jeszcze z miesiąc temu, to w ogóle tutaj było wylane. Na moją łąkę na szczęście nie aż tyle, ale też troszkę było. Także tu może jeszcze być mokro momentami, ale no nie jest chyba aż tak źle, widzowie. I to jest oczywiście moja największa łąka, która jest, oczywiście ona tutaj była tyle wapnowana, tego wszystkiego było nadawane, że raczej powinno to fajnie oddać. Opa. Także elegancko, haj. Dzisiaj sobie na odcinku właśnie pokosimy trochę tej łąeczki na live, może jak będzie, to sobie po prostu dokończę tę łąkę. Będzie zajebiście, nie? Dobra. No tak to można robić, pana, nie? No i już będą dwa przejazdy, to już będzie się lepiej kosiło, nie? Kurwa, takie hamulce naprawdę teraz aż jak stanie się w miejscu, to jak brzytwa dosłownie, nie? Dobra, zaraz też już jest, widzę, 22. No to akurat do 22:50 sobie nagram ten odcinek i później będę sobie to montował, wiadomo, coś sobie pójdę jeszcze przekąsić na pewno. Bo szczerze trochę rozgłodniałem już. Jeszcze pójdę sobie do toalety na pewno. Będzie też inaczej. W ogóle ten trójkąt tak się świeci jak mój w realu, nie? Bo mój w realu taki sam jest praktycznie. Jak tutaj.
Także no. Ja sobie też może jakąś miniaturkę człowiek by zrobił, bo to nie ukrywajmy, ale fajnie by było. I coś trzeba, nie? Trzeba zrobić, nie? Coś tam trzeba, nie? Albo taką. Coś od tyłu na pewno będę chciał dla was tym razem zrobić. Taką albo takie coś, dobra. Kosimy dali, bo tutaj nie ma czasu, a fajnie by było, jakbyśmy jeszcze przed deszczami może jakimiś się wyrobili, bo jak będziemy, bo coś tam zapowiadali, a jak deszcz nam spadnie, no to będzie lipa po części. Gdy ta żłonka to już jest idealnie w ogóle, nie? To jeszcze dać jakieś... I tutaj teraz azotu to ma trochę mało, można byłoby coś tutaj dołożyć tego azotu na te łąki, także nawóz na pewno po sianokosach damy. pH to tutaj było zajebiste, także pH to już nie będziemy nawet poruszać, ale azotu tutaj widzowie bo trochę brakuje, nie? I tam będziemy musieli trochę wysiać tego azotu jednak. Dobra, mamy 18 minutek, także ładnie no, jak na odcineczek i ładnie z robotą poszliśmy. Ja już w ogóle widzę, że nie będę też pokazał tej całej łąki, jak ją koszę, to nudne trochę. Już sobie dokończę tą łąeczkę już poza odcinkiem na pewno, albo tak jak mówiłem na live'ie. Naprawdę jakbym miał jeszcze dzisiaj nagrać cały odcinek z tej koszenia tej łąki, na pewno jeszcze z dodatkowe 10 minut by mi tutaj doszło. A tak to przy okazji no i o co na live'ie robić. O, tutaj sobie też przy okazji wyrównam. No i zajebiście, widzowie, tak można robić. Tak można robić, widzowie.
I znowu na trójkę mi się przełączyło. Cały czas kurwa mać na tę jebaną trójkę mi się wrzuca, nie? Nie wiem jakim ma cudem, ale jakoś mi się to wrzuca. I co, mamy już 19, 20 minut zaraz. I że sobie akurat objadę jeszcze kółeczko, to tam jeszcze z minutka dodatkowa dojdzie. To sobie mogę tak robić, podnosić się, nawrócić na jeszcze kawałek na czyjejś łące. Podjechać, opuścić i tak kosić. Opa. Trochę może i wyrównam przy okazji tę łąkę, jak będę tak kosił, nie? Dobra widzowie, ja żeby już nie przedłużać sobie i jak i wam, ja wam będę dziękował za oglądanie. Trzymajcie się tam do kolejnego, na razie i cześć.